Będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszą niedzielę obchodzimy kolejną rocznicę poświęcenia Bazyliki świętego Jana Apostoła i świętego Jana Ewangelisty na jednym z pagórków rzymskich, który nazywa się Lateran. Działo się to w IV wieku po Chrystusie, kiedy Kościół rzymski otrzymał od Konstantyna Wielkiego dar wolności, wolności wyznania. Była to pierwsza świątynia rzeczywiście wybudowana też przy pomocy Konstantyna Wielkiego i stała się ona siedzibą również siedziby papieży, czyli kolejnych biskupów Rzymu od IV właśnie wieku po Chrystusie, aż po XVI wiek, kiedy papież przeniósł swoją siedzibę do Bazyliki Świętego Piotra. Dlaczego obchodzimy wspomnienie poświęcenia tej bazyliki na Lateranie, Bazyliki Laterańskiej? <clears throat> Dlatego, że jakbyśmy stanęli przed tą bazyliką, popatrzyli na fronton, to tam pisze z boku, po prawej stronie, takie wyryte na ścianie jest taka piękna, taki fresk i pisze Mater et caput omnium ecclesiarum, czyli matka i głowa wszystkich kościołów, oczywiście w domyśle kościołów Kościoła katolickiego. Dlaczego? Dlatego, że, tak jak powiedziałem, była to pierwsza świątynia wybudowana w Rzymie już w okresie wolności religijnej. I ponadto oczywiście była siedzibą przez praktycznie 12 wieków, 1200 lat, siedzibą kolejnych papieży. I w tym kontekście, jakkolwiek przypominamy sobie konsekrację budynku zbudowanego z materialnych kamieni, to przypominamy sobie w dzisiejszej Ewangelii, bo czytamy rozdział 2 Ewangelii Świętego Jana, że rozumienie świątyni jako takiej, czyli miejsca przebywania Boga z człowiekiem, wykracza w chrześcijaństwie poza budynki materialne. Jakkolwiek kościoły, budynki sakralne są potrzebne dla wspólnoty chrześcijańskiej w celach liturgicznych, w celach kultu, to jednak świątynia <clears throat> w wymiarze wiary jest to ciało Chrystusa. Ciało i nasze z Nim powiązanie. O tym mówi święty Paweł, mistyczne ciało Chrystusa. I w dzisiejszej Ewangelii z rozdziału 2 Ewangelii Świętego Jana właśnie wynika dokładnie to. Chrystus, kiedy wypędza przekupniów ze świątyni, pytają się go, jaki znak uczynisz? On mówi, zbóżcie tę świątynię, a ja ją w 3 dniach odbuduję.
Oczywiście była to metafora odnosząca się do nie tej konkretnej świątyni na górze Syjon w Jerozolimie, która była też świątynią, miejscem przebywania Boga do czasu śmierci Chrystusa na drzewie krzyża, ale chodzi o jego ciało. Chrystus, umierając na drzewie krzyża, zamienia i zmartwychwstając, zamienia swoje ciało w świątynię, w której Bóg mieszka na zawsze i on, i ludzkie ciało też, ludzka natura Chrystusa jest niejako pochłonięta czy włączona we wewnętrzne życie Boże. Zbóżcie tę świątynię, a ja ją w 3 dniach odbuduję. Jakie to ma znaczenie dla każdego z nas? Otóż ciało, w którym mieszka Bóg, nasze ciało ma wymiar święty. Jesteśmy powołani do tego, żeby troszczyć się o zbawienie duszy i ciała, dlatego że ciało jest serce moje, oczywiście mój duch, ale również ciało jest świątynią Ducha Świętego. Kiedy przyjmujemy w Eucharystii Pana Jezusa, w Komunii Świętej, przyjmujemy ciało Chrystusa, które łączy się z moim ciałem w wymiarze duchowym, ale i sakramentalnie też cielesnym. Pamiętajmy o tym i dbajmy o siebie, po pierwsze, żyjąc nie w nieczystości, nie w grzechach, nie w rozpuście, ale w świętości życia, w trosce o utrzymaniu własnego ciała w świętości, bo jest ono świątynią Boga w Trójcy Jedynego. Pamiętajmy o to i o tą świętość ciała w zjednoczeniu z ciałem Chrystusa. Módlmy się gorąco. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.